A, widzi.
Ktoś chce, nie chce czymś grać, co ma?
Wiesz Sorakę.
Zdrowie.
Pewnie Michał.
Sorakę zmieniłeś? O, teraz!
A chcesz Caitlyn zagrać coś?
Ja mogę jak coś się zamienić, bo ja mogę jeszcze zrobić tego. Dodge'a, czy jak to tam.
Rola.
Ja tak samo, ale chyba nie będę tego zmieniał.
Ilona.
Ty to będziesz nagrywał?
Jasne. To już się nagrywa. Tylko właśnie jeszcze nie przedstawiłem.
Ha, to ja ze dwóch w takim razie.
Dobra. To powiedz tylko, to razem ze mną jest Grabarek.
No cześć.
Powiedzcie, no, Sienon, Kornel
Cześć.
Jestem.
i Michał.
Znaczy.
I to tyle.
Witam. Gówniany kwiat milnieje.
Weź go kurwa obetnij na łyso i już kurwa ci nie będzie wkurwiał.
No musiał, bo już mnie irytuje.
No tak, a jak już będzie łysy, to będziesz jebał system wtedy i on się wkurwi, że go obciąłeś, że mu nie spadało. No ci mówię, ja tak zrobiłem z życiem brata. Sypało się i je rozsypałem do końca.
Tak? W sumie dobre i podlewać nie trzeba ani nic.
No, no i cię nawet nie wkurwia.
<laughs> Puścił mały list. Jak to słodko wygląda.
Ale chujowo pachnie pewnie.
Yo ho ho, and a bottle of rum.
<laughs> Co? Rom? Srom?
Rum.
Srom?
Ja pierdzielę, jak ja dawno tego Arama dziwnego nie grałem.
Ja też.
411 speeda.
On mi coś przypomina. Ten gościu mi Dragon Nesta przypomina i wszystkiego innego, i Torchlighta i tak dalej.
No, przypomniał ci i się schował, ty.
<laughs>
Czekaj.
No.
Ło, graby.
Dobry, dobrze, dobrze, że to zrobiłeś bez stuna ani nic. Dobrze. Świetnie.
Dobrze.
Dobrze, dobre, dobre, szybkie przyciąganie.
<laughs> Ale patrzcie.
Jaki log! Jaki log?
Macie szczęście, że przyciągnąłem przynajmniej.
No tak.
No teraz ona użyje potionów, to ty nie masz flesza.
<laughs>
Warto było.
Po co mi flash?
Trzeba było poczekać chociaż na mnie, bym miał stuna.
No ale loga dostałem, ale to
Mhm.
No chuj mu flash, ty. <coughs> O!
<laughs> Właśnie. <laughs> <laughs> Brązowe. Aha. Many nie mam. To by się...
<laughs>
Bez spotek na manę.
Bo...
No i móc, czemu ty masz tarczę?
Chciałem być szybszy.
Bo kurwa mogę, ty przecież.
Wziął tankowate runy. Znaczy masterki.
Znaczy masz
<coughs> No tak.
tank Caitlyn?
Spokojnie. Spokojnie, i takim wpierdolę. Nie macie co się martwić.
Zobaczcie jeszcze.
Nejmus, wiecie, nejmus smaksuje pułapki.
Fuck my life. Łapcie!
Jakie logi, opierdyle.
Bo...
Chujowy komputer, chujowe lagi.
Też odsuń się.
Tulimy.
Jak mi to zrobiła? Głupia szmata.
<laughs>
<laughs>
Aha!
Ona nie wiedziała, o co chodzi, nie?
Ty nie możesz grabować.
<laughs> Ty też użyję flesza. Ciekawe, czy się szczają, o co chodzi.
Złap kogoś.
Co kurwa, w klatkę?
Łop! Idealnie. Tulimy.
Jakiego ja tu mam moonwalka?
To jest zabawne.
Dajcie mi później te apteczki, to wam będę bardziej pulać.
Byś nas leczył?
<laughs> Nie. Niestety. Nie mam many na pula. No to sorry. Mogę tylko do nich podejść i walnąć z E.
No to poczekaj na manę ich pulnij wtedy.
Ale to długo się czeka.
No to poczekaj.
To najlepiej wrzuć W i tyle.
A jak nie trafię? A jak nie trafię? Dobra. Nie mam. Ja zawsze.
Boże, ja bym chciał jakiegoś killa, co?
Zawsze.
Ha, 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 nob, nob.
Michał śmierdzi cebulą.
Czemu zawsze, kiedy ja
<laughs>
Dlatego...
grabnę, to mamy killa?
No bo ja stunuję.
No bo to Blitzcrank.
Aha.
Bo Michał jest słaby.
I umarł. <laughs>
A, to o to chodziło z tą na początku.
Lol, nagle mi się pojawił heal plus 1046.
No bo jesteś cheaterem.
Ale to nie na mnie.
No ojej.
Ha, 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 ha.
No i patrz, teraz przeżyję, widzisz?
Gdzie stun? I gdzie stun?
A tutaj.
Aha, bo lipa.
Jakie ja mam lagi.
Dlatego ci nie dałem apteczki, bo byś się zmarnował.
Ja też.
<laughs>
Ja mam apteczkę i teraz bierzemy TT. Pulujemy. To będzie się...
Zrobię coś fajnego, sneaky. Nie idzie.
Oa!
To ja zrobię coś fajnego.
Grabnij kogoś, to będzie fajne.
O! No, GG.
Ej, ja bym chciał jakiegoś killa, co?
Ja bym chciał coś użyć, ale nie mogę, bo mam lagi.
Nie opłaca się.
No i nie mam...
<laughs> To powodzenia w dalszej grze, Grabarek.
Żyję.
<laughs>
Mamy stuna jeszcze.
Mamy.
Ale mam ping normalny, mam 40 mam.
3 sekundy. No bo lagi są serwerowe.
Dobra. No to jak mam...
Boże święty, i teraz mnie będą bić, patrz.
Już... Łapię!
<laughs> Będę maksował E i puszczał do
Łap! <laughs> Zabiłem cię, żol.
Walka!
O, ej, ja miałem laga.
No ja już nie kończy.
A czemu ja mam bariera?
To wiedz, że cię zabiłem.
Bobko z
Umieram.
Weź tu postaw pułapkę i spróbuj kogoś zgrabować. A.
Ale ja nie mam many.
Ale blisko nie miał pułapek.
Teamplay.
Nie, oblic nie ma pułapek, ty.
Właśnie. Ja nie mam grabów. Wyszły.
Na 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 na.
Daliście apteczkę. No widzicie? To było przez brak many. Wyczerpuje się.
Ha ha ha. Ha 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 ha.
Wiesz, że... <laughs> Ej, kto...
What the fuck? Ej, co tu się dzieje?
Tam zaraz będzie. Dobra.
Co się stało przed chwilą?
I pa. To o
O!
Olej, wyjebałem!
miałeś się nie zabić.
Ej, mogę go przyciągnąć.
Tak, wiesz.
<laughs> Serio?
Ściągaj kogo chcesz.
Dobra.
Jasne, i tak zajebiemy wszystkich.
Dawaj. Tylko nie mam silensa. Teraz wyseracie.
Giń, Słejnie. Mój statek cię zabił.
Widzę, że zabiliście.
Nienawidzę Nejmusa.
Ale to mi się nie przydadzą te apteczki, masz lagi.
O! Ale widzicie, ja specjalnie użyłem na początku flesza, żeby mieć teraz to.
Umieraj.
Ej no! To, że ja zabiłem Nejmusa to...
Umieraj!
<laughs> To, że ja zabiłem Nejmusa, to nie oznacza, że ty mnie możesz zabić. <laughs> Dawaj.
<laughs>
<laughs> Krecie.
Ej, ale ja bym chciał, żeby zabił Blitzcrank.
Dobra, ja się wracam.
<laughs> Umarłeś to przez lagi.
Znowu mam ją, dawajcie, dawajcie. A...
Chciał jakiegoś hita.
Ja sobie stoję z daleka i tylko strzelam.
Ja mam 8 asyst, o co tu chodzi? Czemu oni mi kopną?
Ej, ile masz?
8.
Co za cheater, ja myślę.
Lol, no.
Czyli, że jednego nie...
Zaczął się.
Dwóch nie próbuję.
<laughs> Jaka śmieszna gra.
Dawać mi hajs, no.
O, po apteczka następna. Skąd one się biorą pod moimi nogami cały czas?
Dobrze, że się generuje.
O nie, ja ledwo żyję.
Lol.
O, teraz miałem lagi, fakt.
Ja to złapię.
Tu tego zabijaj, no Michał, co ty robisz? Jaki on głupi jest! O Jezu!
A, zapomniałem, ja miałem bombę nad sobą.
Jaka ciota, lol.
Zero team player.
Zero to playa, zero.
<laughs>
<laughs>
Ej, wal! Nie, nie,
Jest dupy.
Rosji. Łapie. No, cheat.
Bijam się.
To dobrze.
Michał
Ja żyję.
No fuck!
zabijaka.
No patrz, jaki śmieć zabił mnie, bo mi blokował drogę.
<laughs> Dobrze.
To na pewno musi być to.
Będziesz martwy, człowiek. Będziesz martwy.
Łapie. No, ej, to było...
Aha, nie ma.
Czekaj mi, czekaj, Michał.
<laughs>
To... <laughs> Ja czekam na Michała.
Ja tak.
Jo, teraz ja zacząłem mieć lagi. Ale frajer zabił mnie. To przez lagi.
No, ucieka ode mnie z tym czymś.
Bum. <laughs> Bum.
Chodź tu!
<laughs> Ja czekałem na tego bariera, aż wygaśnie.
Ja też tak czekałem, bo trochę za szybko ja wróciłem.
Łapcie! Ja... Ej, myślałem, że on rzuci bombkę.
Ja chcę killa! O Boże.
Tak? Chcesz mnie zabić? Dawaj, no skocz śmieciu głupi. Miałeś skoczyć, a nie rzucić kartami.
Serio, tarcza. Serio. Serio. Serio.
<laughs> Tak.
Serio.
Bo ja chciałem zrobić co innego, zaraz zobaczysz pro placer. Like bronze.
O.
No fuck, what? What? Co tu się stało?
No, dostała po ryju.
No.
Ja nie widziałem, ja miałem laga takiego.
Ja do cały czas.
Ej, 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 ej! Oszustwo w tej grze wyczułam.
Nie zabijajcie go!
<laughs>
Nie zabijajcie go, on jest biedny.
Łapcie go za karę! Ja nieważne, mam fragę.
Ignite'a na tą kurwę zmarnowałem.
Bo ja chciałem tam być na go.
Uff, fuck, to tobie też daję. <laughs> Głupie jest.
<laughs> Chciał być kurwa cwany, a mu nie wyszło. Ty.
<laughs>
Widzisz, bo
O, kurwa!
ja jestem youtuberem i mam
Kurde!
No,
profity.
Ten, co mi uciekł.
no nie wierzę. Głupie gramy.
To do kościoła wypierdalaj.
Bez Jaxa nie wychodzę od tam.
Do kościoła.
Kościoła.
Bez Jaxa mi gra nie wychodzę.
Bez dwóch zdań do kościoła wypierdalaj.
O.
Czekaj, czekaj.
<laughs> O.
Uda się.
Ej, no! O!
Fuck, prawie.
Jakie?
I teraz zrobię tripla. Czekajcie.
Chyba tryple.
No prawie.
Ale dla nas chciałem zrobić tripla.
O, cześć. Nejmus, nejmus.
Nie.
No!
Gacha.
<laughs>
Jaki frajer, już miałem uciekać od tego.
Ej,
Ty.
była tripla. Ja chciałem tripla.
Jaki frajer. Ale dobra, przynajmniej sobie itemy kupiłem, ty.
Zajebał.
Ale ja żyję. Łapę.
Jojo, ziomek na lagi zgania, jaka ciota, co?
Co nie, jak to można w ogóle... Że w ogóle mówić, że laguje się, ja nie rozumiem tego.
Jo, nie? Jeszcze jakby w tej grze takie rzeczy się działy, ty.
Nie.
Mhm. <clears throat> Takie rzeczy jak lagi. Boże.
Jak się ma chujowy komputer, to ma się lagi, ty.
Co nie?
No, proste przecież, ty. Poa, kurwa, wystrzeliłem jak rakieta, ty, w ich stronę.
What the fuck?
Dobrze.
Uuu. Nie wiem, jak to zrobiłem.
Ja ci uratuję.
Łapcie bombę?
Ej, lol!
To jest teamplayowa gra, powiedz.
O kurwa!
LOL to naprawdę teamplayowa gra.
Tak.
No tak.
Tak, chyba dla nich.
Na Aramie bardzo.
Ile ma fragów? 6 tylko.
Najlepszy teamplay jest z lagami.
O kurwa, trafił mi.
Łap, Michał. Miałeś łapać, nie tego.
O fuck my life. Jeszcze raz.
Trafił mnie.
Patrzcie, jak nejmus to puszuje. Masz kurwa te, po...
O, muzyka.
Muzyka.
Ja go złapię.
Czuję się jak w szkole.
You got him.
O, zginiesz, zginiesz. Dobrze. Team play. Teraz ty.
Teraz ty umieraj.
Ja zaraz
What the fuck?
Ten co?
<laughs> Ja zaraz pulnę, chodź.
<laughs>
O fuck. Oni nie umią cię zabić. Boże.
Ten jak się skampił kurwa w lesie, co na fragat?
Jak z dupy kompletnie, Boże.
Ale on ulta chyba użył.
Jeszcze zginął.
Łapcie Swaina. O, i Swain teraz wszystko.
O, te skillshoty.
Do bomby, do bomby.
Nejmus!
No co, sam podlazłeś do mnie, ty.
Dawaj bombę, dawaj bombę. No dawaj.
Nie dość, że bariera nie uratowała, to się ciebie nie zabiłem.
Ej, zagapiłem się.
Jestem kurwa nieśmiertelny, nie wiem, czy rozumiesz takie rzeczy, ty.
O, fuck, chuj.
Ale idiota, Jezu.
<laughs> Bomby, daj mi bombę.
Popałem.
Ja chcę być Afganistan.
Ej, fuck.
Co tam u ciebie?
Fuck you. Fuck you. No nie, jeszcze mnie.
Ci mógł kurwa, to on jest taki nafidowany już trochę, ty.
No.
Trochę.
9 fragów.
To tylko trochę.
Nic nie
Zawsze mógł być więcej.
Już pada pin. O kurde, ile bomb.
Zaraz ty padniesz, zobaczysz. Ja przyjdę, ja
Sam chciał. To nie ja padłem.
Ej, na 3-4 się wbijamy.
To dobre, to 3-4.
O.
A nie powiedziałem 3-4, no tak, fuck.
Kurwa, inteligent, ty.
Lol.
zabić ci powietrze. Dobrze pójdzie.
Mam Triforce.
Ej, dajcie mi
A, kulka, flash.
<laughs> Temu bomby nie ma.
zaraz.
O, to są te supportowe itemy, what the fuck.
Wezmę.
Uuu. <laughs>
Wyjebał ci kurwa z Jokera w plecy, ty.
Z Jokera w plecy. Miał swojego asa w rękawie.
Ty masz koleżankę Jokera.
No.
Ej, ale przez to, że jest
No, to wyjebał ci z koleżanki w plecy.
<laughs>
jeden slot, ja myślę, że mam nadal jeden slot wolny na itemy.
Dobra. To teraz musisz sobie poradzić sam.
Ale czemu trzy torpedy nie lecą mi? Do, lecą.
Tak sobie wyobraziłem, tak jak trzy Jokery lecą na mnie. <laughs> I rzucają się na plecy.
Chodź tu!
Ładna to, ale tak twoja koleżanka nie jest najładniejsza, więc raczej bym nie chciał, żeby trzy takie koleżanki mi na plecy leciały.
Mhm.
Ty.
Joker. <laughs> A dobra, skminiłem.
Ja go złapię.
Ej, lagi mi.
O, co?
Twoja mama to jeden wielki lag.
No nie!
No, fuck you! Dobra.
Ej, to slowuje.
Ej, dobra, przestajmy tego frajera fidować, ty.
Nie.
<laughs> No i możesz.
<laughs>
Nie, ale serio mówię, bo kurwa...
On ma tylko 9 fragów, on tak to nie wykeruje.
Właśnie.
No tak, ale zaczyna wkurwiać mnie, bo ja mam mało resów.
Wbijajcie się.
Łapię. Ale zginął. Ej, pójść, no nie.
Za to, że mi bombę pod nogi podstawiasz?
<laughs>
Dzięki.
Czyli, że to nie pomaga jednak. Gdzie jest Zilan? Gdzie jest Zilan?
Zila.
Szmata. Chcę bombę! Na ryj! Dawaj, Zilan! Zilan, no dawaj, dawaj!
Pierdalaj.
Fuck you! I zginę ja, no nie! A i tak dostanie.
Gówno pierdolę.
No!
W ogóle teraz tak.
<laughs>
<laughs>
A, już nie żyjesz.
Kurde.
W ogóle taka rzeź, Michał się wbił, był tutaj i przeżył jedyny.
No, no, no.
Co, ej, walimy ich w pizdę, co panowie, czy nie?
No tak.
No już się tankuję.
No przecież ciągle ich walimy, nie widzisz?
No nie wiem, oni mają więcej fragów, ty.
Ja przyciągnę.
Nie liczą się flagi, tylko teamplay.
No jo, tylko nasz team, nie mamy teamplayu.
My go nie mamy. No, dzięki.
Lol, puść ulta, puść ulta.
Nie pierdzielej.
Nie, odejdź z tymi, ej, nie róbcie już z tymi pompkami.
Tak ja.
Teraz robimy z czym innym.
I W, B, no. Ginę, ale z honorem. <laughs>
<laughs> Z honorem.
Borowy.
O, Boże.
What?
Michał shutdown.
Ej, what? Ej, te lagi mnie niszczą, nie walnąłem w.
To było za tą apteczkę.
Nieważne, nieważne, zwala na lagi, jest głupi.
Sorry.
Zaraz chwila.
Przepraszam. To nie wina lagów, to była moja wina.
Nop, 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 nie umie grać, nop, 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 to jest nop, nop
Uuu!
Nie.
fiduje, nop fiduje.
Idę go, tego.
Weź go zabij.
Laga mam.
Właśnie chcę to zrobić.
GG, GG, honorem. Ej, idzie do ciebie Twisted Fate, nie chcę cię martwić.
Wieczne lagi.
To my, on idzie do niego.
Nie, Lulu. To się nazywa perfekcyjny rap. Przecież ja.
To się nazywa perfekcyjna pani domu.
Złota rączka.
<laughs> Ciekawe, do czego ci potrzebna taka złota rączka.
<laughs> O, ale bym miał zabawę.
<laughs> Złotą, kurwa.
O, ale to ona szybka jest.
Co nie?
Jak miałem flesza, łatwiej szło.
Kurczę, przydałaby się ta apteczka Queen, ale muszę wziąć.
Ale on nie chciał.
Nie, po prostu wiedziałem, że to będzie pierwszy.
Macie prawo.
Ej, czemu ja mam tak dużo farb?
Ej, co wy... Nieważne. Ej, bomba!
Zabiliście lol.
O, nie wyszło.
Close.
No i co mi podchodzisz?
<laughs>
<laughs> Chciałbyś.
What the fuck?
Kurde. A.
To jest bez sensu, tak. Jax jest postacią bez sensu.
O!
Patrz, wbijam się w środek i oni mi nic nie mogą zrobić.
Pobijasz ich i żyje? No kurwa. Dobrze, że my mamy Jaxa. O, teraz będzie triple, będzie triple!
Dobrze, że ja stoję z tyłu i...
Jest! Zginął, zginął.
No jeb go.
Dobra, ja go dobiję.
Dobrze, że ja stałem z tyłu, a oni mnie nawet nie ruszali, ty.
No bo ja wbiłem się w środek.
Mnie w sumie też nie rzucali, jeszcze nie ruszali.
Dawajcie, puszujcie. Ja idę.
Bo ty śmierdzisz pacho.
Ja idę śmiech.
Bez kitu, jak oni będą to szli, szli tutaj do przodu, to będziesz ich do tyłu ciągle ciągnął. I nie będą mogli do nas podejść.
Wiesz, że to ma cooldown.
No co ty, po co?
A co mnie to obchodzi? Masz ciągnąć ich.
Masz ciągnąć kutasa i chuj ty.
To...
<laughs>
<laughs> Nie masz.
Patrz, jak się cieszy jeszcze. <laughs>
O kurwa. Tyle szczęścia, bo może ciągnąć, ty.
Co tam ten tęczy brody?
A się za karę listka.
Ja tańczę brodą.
LOL. Jest.
To jest zabawna.
I to będzie mój.
Poddał się i nie walczy.
Zaraz pokażę wam prawdziwego smoka.
Poddał się bez walki, lamus.
Fuck! A nie ważne, żyję. Spokojnie. Jeszcze mogę przyciągać.
No, GG.
Łapię!
Mówiłem, że ciągle ich jedziemy.
Ej, pokaż ich.
Za daleko są.
No wyjebałem mu.
<laughs> Taki jest spam.
Dla mnie spoko.
Ej, dawajcie, bo się gramy. Oj.
Ja tylko chciałem Infinity kupić.
Bij go.
Oni coś są tak specjalnie mają taką strategię. Później my byśmy zginęli wszyscy, oni by spuszowali łapa szybciej. Tak by było.
Dobra, nejmus, skończ.
Zabijemy tego jest.
Zginę.
<laughs>
<laughs>
Nie w tym momencie się flesznąłem trochę, ty.
Ej. Panie Stóp.
Tak to jest liczyć na Nejmusa, jak zwykle.
Jebane, kurwa, ja liczyć nie umiem, to chuj, ty.
<laughs>
Nie żyje się tak i tak.
To co mam się odzywać, ty?
What the fuck?
<laughs> What the fuck? Idę do ciebie.
Pomoc dla Michała. Pomoc potrzebującym.
Weź mu kurwa nerkę wyślij, ty.
Dobrze, że wlazł w trapa.
<laughs>
Ja idę, piję.
No weź tego śmiecia.
Mogę brał taki słaby to.
Poczekajcie 50 golda, bo chcę mitem kupić, ty.
Backdoor, XPK.
Michał!
XPK.
To co?
Dobra. XPK, dawaj.
No i przegrałem z nim solówę.
O, kupiłem jeszcze Infinity.
Nexus mój.
<laughs>
Dobra.
Wiktor!
Do mycia!
Nie ma napisu to.
Do myciu wypierdala. 3 dni się nie myjesz.
Czy...
O.